Ahoj! Z tej strony Kamil Herbuś, a przed Tobą 52. dzień matematycznej studniówki. Zaczynamy. W urnie znajduje się 30 kul. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej wynosi 20%. Ile kul białych należy odjąć, aby prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej było równe 4%? A więc wiemy, że w urnie jest 30 kul i prawdopodobieństwo wylosowania białej wynosi 20%, czyli kule białe to jest 20% wszystkich kul. A więc liczę 20% z 30, to jest 20 setnych razy 30, zera się skrócą i to jest 6 kul białych. Tyle teraz jest w urnie. I zobacz, pytają nas o to, ile tych kul należy zabrać, tych białych, wyciągnąć z tej urny, aby prawdopodobieństwo wyciągnięcia białej spadło do 4%. Można to zrobić w ten sposób, że sprawdzać wszystkie odpowiedzi po kolei, no ale to jest amatorka, nie będziemy tak przecież robić. Pokażę Ci, jak to zrobić pełna profeska. A więc od 6 kul odejmiemy sobie pewną ilość kul, x. Wtedy liczba wszystkich kul też się zmniejszy o x. I prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej, bo to wyrażenie w liczniku to jest nowa ilość kul białych, będzie wynosiło 4%, a 4% to jest 4 setne. Czyli jeszcze raz, miałem 6 kul białych, odjąłem pewną ilość i teraz w liczniku mam nową ilość kul białych dzieloną przez nową ilość wszystkich kul i to będzie równe 4%, czyli 4 setne. Mnożymy to na krzyż, a więc 6 minus x mnożysz ze stówką, pamiętaj o nawiasie, jest równe 4 razy 30 minus x. I teraz 6 razy 100 to jest 600 minus 100 xów jest równe 120 minus 4x. Przenoszę sobie 120 na lewo ze zmianą znaku, czyli odejmuję 120, 480 minus 100 xów jest równe minus 4x. Dodaję do tego teraz 100 xów i mam 480 równe 96 i 96 xów oczywiście. Podzielimy to teraz na 96 i mamy 480 dzielone na 96 jest równe x, a wiemy, że to się skróci i z tego wyjdzie 5. X jest równy 5. A więc z urny należy wyciągnąć 5 białych kul, aby prawdopodobieństwo wyciągnięcia kolejnej białej kuli było równe 4%. Odpowiedź D. Daj znać, czy podobało Ci się to zadanie, czy byłbyś w stanie je poprawnie rozwiązać na egzaminie. Zostaw komentarz, co sądzisz właśnie o tym zadaniu i widzimy się jutro na 53. dniu matematycznej studniówki. Do zobaczenia.